Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat.
Przyjaciele z Kieszonkowa.
Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Gdy ci smutno i szaro dokoła i nie wiesz, co robić masz, z Kieszonkowa przybędzie wnet przyjaciel, co szczęście ci da. Gdzieś jakiś zwierzak pragnie z całych sił spędzać z tobą każdy dzień. Wystarczy, że życzenie powiesz, a on zjawi szybko się. Przyjaciela znajdziesz na zawsze tu, on miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą w cień, uśmiechnij się, bo nastał nowy dzień. Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma i kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma.
Powrót do domu.
Gdzie się podziewa ta wrona?
Wiedziałem, że nie można jej zaufać.
Wróci tu. Nie jest taka głupia, żeby zadzierać ze mną.
Miło, że we mnie wierzysz.
Masz dla mnie jakieś wieści z Kieszonkowa?
Twoja siostra księżniczka Ami zniknęła. Strażnicy poprosili żółwia Onigustio o radę.
Ten pomarszczony plotkarz zawsze im pomaga.
Mam małą niespodziankę. Była z nimi dziewczynka.
Ludzkie dziecko? Niemożliwe! W Kieszonkowie nie ma dzieci!
Widziałam na własne oczy. W dodatku nosi na ręku połowę klejnotu przyjaźni.
Niemożliwe! Czy wiesz, co ci strażnicy knują?
Mają zamiar odesłać dziewczynkę na ziemię.
Koniecznie muszę zdobyć drugą część klejnotu przyjaźni. A, Zul, Gort, jazda do Kieszonkowa! I nie ważcie się wracać tu bez brylantu, jasne?
No, tylko że...
Jak się tam pojawimy, to nas aresztują.
No fakt, niech no chwilę pomyślę. Mam! Wskakujcie do błota!
A, ale za co?
Dlaczego?
Wpadłam na świetny pomysł.
Pamiętacie, co powiedział mędrzec Onigustio? Ostrożni bądźcie, bo coś się stanie.
I że magiczne krople, co błyszczą w słońcu, zło w dobro mogą zmienić w końcu. To bardzo głębokie i mądre zdanie.
Nic nie rozumiem. Dlaczego on zawsze mówi zagadkami?
Bo wierzę w inteligencję słuchaczy.
Jeszcze chwila, a mózg mi się zagotuje.
Jedno nie ulega wątpliwości, tylko ty możesz odnaleźć księżniczkę Ami.
Przecież już wam mówiłam, że nie mam pojęcia, gdzie ona może być.
Nic ci nie przychodzi do głowy?
Chwileczkę. Kiedy klejnot przyjaźni pękł, zjawiłam się tutaj.
Tak, dobrze już to wiemy.
Hej, ciii.
Skoro ja jestem tu, to możliwe, że księżniczka zajęła moje miejsce na ziemi.
Mm, to ma sens.
No i co? Bystra jest.
Magiczne krople, co błyszczą w słońcu, zło w dobro mogą zmienić w końcu. No jasne, rozwiązałam zagadkę. Mądry ten żółw.
Brawo, Flo!
I ładna, i mądra.
No jak, wyglądam jak Dalmatyńczyk?
Twoje przebranie jest do bani.
Lepsze niż twoje.
Strażnicy nie dadzą się nabrać. Zrobimy z siebie pośmiewisko. Ej!
Na pewno nie pierwszy raz w życiu.
Idziesz?
No.
Hej! Czy wy nie jesteście...
Dalmatyńczyków nie poznajesz?
No jasne, Dalmatyńczyki, hej!
Głupki, na waszym miejscu poszłabym boczną drogą.
Odezwała się Mądralińska. Chodźmy boczną uliczką. Już na to wpadliśmy!
Kiedy Onigustio mówił o magicznych kroplach, miał na myśli wodę z fontanny. Płynęła, a po zniknięciu księżniczki Ami zamieniła się w kryształy.
Rzeczywiście coś w tym może być.
Wicher!
Porwał kryształy!
Wspaniale, Magic! Słyszycie? Piosenka przyjaźni!
To wiatr ją nuci.
Co zrobimy?
To zależy od Flo.
I kocham go ponad świat. Przyjaciel mój ogon ma. Gdy ci smutno i szaro dokoła i nie wiesz...
Patrzcie, fontanna wypełnia się wodą.
Magia zadziałała.
Jeśli chcesz wrócić, musisz się pośpieszyć.
Tak, wskakujmy!
Fontanna może przenieść tylko jedną istotę naraz.
Nie mogę opuścić mojej pani. Przecież dopiero się poznaliśmy.
Nic nie poradzimy.
O, nie chcę się z tobą rozstawać.
Ja też tego nie chcę. Będę za tobą tęsknić, ale muszę wracać na ziemię. Tam jest moje miejsce.
Rozumiem.
Miłością cię swoją obdarzy. Niechaj smutki odejdą.
Musisz już iść, Flo. Nie wiadomo, jak długo magia będzie działać.
Masz rację, też się boję, że nie zdąży.
Obiecuję, że nigdy cię nie zapomnę.
Łapać go!
Bez klejnotu przyjaźni nie rozumiem, co mówią.
Oddaj klejnot przyjaźni, Zul!
Jeszcze czego? Łap! I co teraz zrobicie?
Musimy odzyskać obrożę księżniczki!
Poziom wody się obniża. Nella miała rację. Jeśli chcę wrócić do domu, muszę się pośpieszyć, ale nie mogę zostawić Magica. A strażnicy mnie potrzebują. Ruszajmy, piesku! Na co jeszcze czekamy? Pomóżmy strażnikom!
Nie wszyscy naraz. Uciekajcie!
Szybciej! Prawie ich mamy!
Zatrzymajcie się, złodzieje!
Rzucaj!
Mam ją!
Papa! Obroża księżniczki, klejnot przyjaźni!
O, za późno! To już koniec!
Nie, nie wszystko stracone. Au! Skrzydlata straż!
Wzywałeś, strażniku Williamie?
Wrona ukradła obrożę księżniczki!
Załatwimy to! Oddział Baczność! Przyszłość Kieszonkowego Królestwa jest w naszych szponach i skrzydłach. Śmiało, ruszajcie, żołnierze! Do boju!
Nareszcie!
Zafunduję wam tor przeszkód!
Mam ją!
Dziękujemy za pomoc.
To był nasz obowiązek.
Wręcz obrożę dziewczynce.
O, to dla mnie, tak? Dziękuję.
Pani? Zawsze do usług.
Zgrywa twardziela.
Obroża należy do was.
Nie, Flo, przemyśleliśmy to i uznaliśmy, że powinna się zatrzymać.
Dzięki klejnotowi przyjaźni i ty, i Magic będziecie mogli przenieść się na ziemię.
A? Poważnie?
Powiedz im, Williamie.
Najstarsze prawo królestwa pozwala na spełnienie jednego życzenia prawdziwych przyjaciół.
Chwileczkę. Przecież bez klejnotu żaden zwierzak nie znajdzie domu.
Nie martw się. Jeśli będzie trzeba, wrócimy tu i Brylant spełni swoje zadanie.
Dziękuję. To właśnie chcieliśmy usłyszeć.
Ima nadal ma drugą połowę klejnotu przyjaźni.
Poradzimy sobie z nią. Obiecuję wam, odnajdziemy księżniczkę Ami.
Naprawdę?
Oczywiście, na pewno jest teraz na ziemi.
Na co jeszcze czekacie? Ruszajcie w drogę.
Ale co trzeba zrobić?
Powiecie nam?
Wypowiedzcie życzenie. Jeśli marzycie o tym samym, klejnot przyjaźni wszystko załatwi. Hmm. A? Jesteś gotowy, Magic?
Jasne, nie mogę się już doczekać.
Mój pies i ja na zawsze razem. Tylko o tym marzę.
<laughs> Moja pani i ja na zawsze razem. Tylko o tym marzę.
Udało się.
Oczywiście. A nie mówiłam?
Kiedy rano obudzisz się, widok ten zdziwi cię. Bo z Kieszonkowa przybył tu dziś przyjaciel, co ma
Jesteśmy na miejscu?
To mój dom, to znaczy nasz dom.
Za tobą pójdzie
A to mój tata. Pamiętaj, kiedy będziesz chciał ze mną porozmawiać, daj mi obrożę. Przy tacie i innych ludziach udawaj, że jesteś zwyczajnym psem. Chodź, przedstawię cię. Tato, tato!
Uff. Gdzie byłaś?
Wybrałam się na spacer i zabłądziłam.
Co on tu robi?
Pomógł mi wrócić do domu. Może z nami...
Nic z tego. Skarbie, ja mam pracę, a ty szkołę. Zwierzę to jest wielki obowiązek. Może kiedy będziesz starsza? Hej!
Widzisz? Jest taki kochany.
Bardzo miły z niego psiak, ale i tak nie możemy go zatrzymać. Przykro mi.
Dzięki tobie nie jestem już samotna. Tak się cieszę. Będzie ci tu dobrze. O, no jasne. Chcesz mi coś powiedzieć, tak? Słucham, teraz cię zrozumiem.
Kiedy wyjdziemy na spacer, chciałbym wreszcie zobaczyć miasto.
Niedługo. Musimy znaleźć księżniczkę Ami. W mieście nie jest bezpieczna.
Wszystkie ulice wyglądają tak samo. O! Mało brakowało. Ciekawe, co się dzieje w Kieszonkowie.
Słucham, mieliście nie wracać bez drugiej połowy klejnotu.
To wszystko wina Kraki.
Moja wina? A to dobre. Kto odkrył, że twoja siostra jest na ziemi?
Ona mnie nie obchodzi. Chcę dostać drugą połowę brylantu. Pozwoliłaś tej dziewczynce z nim uciec.
Jak mam przejąć władzę w Kieszonkowie bez klejnotu?
Chwileczkę, nie tak nerwowo. Dziewczynka obiecała, że wróci tu, jeśli jakieś dziecko będzie szukało zwierzaka.
Co takiego? Chcę tu wrócić? Czy to prawda?
Tak, sam słyszałem.
Tak, będzie wracać.
Nie wszystko stracone. Kiedy tylko postawi swoją stopę w Kieszonkowie, będę na nią czekać. Eee.
Wersja polska Studio Genetix Film Factory. Reżyseria Anna Apostolakis-Gluzińska. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Kacper Czech. Kierownictwo produkcji Róża Zielińska i Agnieszka Sokół.
Tak bardzo chcę, tak bardzo chcę malutkiego dostać szczeniaka.
Wystąpili Flo Justyna Bojczuk, Ami Julia Kołakowska, Ima Barbara Kałużna, Magic Mateusz Narloch oraz Izabela Dąbrowska, Jacek Zawada, Magdalena Krylik, Janusz Wituch, Agnieszka Kunikowska, Mieczysław Morański, Anna Gajewska, Joanna Pach, Beata Łuczak, Krzysztof Szczerbiński, Leszek Zduń, Krzysztof Cybiński, Paweł Szczesny, Klaudiusz Kaufmann i inni.
Mój szczeniak i ja na zawsze razem. Kochany mój szczeniak, słodki, milutki, zawsze przy mnie i nigdy mnie nie opuści. Czy to ty, czy to ty?
Głęboko w serce spójrz, a mnie znajdziesz tu.
Głęboko w serce spójrz, a mnie znajdziesz tu. Czy to ty, czy to ty?
W swe serce spójrz, spójrz, tam znajdziesz mnie.
Twe serce spójrz, spójrz, tam znajdziesz mnie.